Siemaneczko, mordeczki, witam w, mo w moim świecie, oczywiście Minecraft Survival. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem odcinków, ale niestety, ale no nie miałem czasu, ponieważ miałem dużo nauki, uczyłem się przed egzaminami, przygotowałem się do egzaminów. Mam nadzieję, że poszło dobrze i tak życzę swoim kolegom i koleżankom i rówieśnikom z innych klas ósmych. Ym, tak, yy, w dzisiejszym odcinku, jak mówiłem już w poprzedniej części siódmej, yy, z, odbudujemy chatki przeciw... Yy, tfu, przepraszam, yy, osadników, które zostały wysadzone przez creeperów. Yy, jednak zanim to zrobimy, kliknij proszę łapkę w górę i ten czerwony, czerwoniutki przycisk jak moje serduszka, czyli przycisk subskrybuj, który znajduje się od tam na dole. Też go proszę kliknąć. Jak dobijemy pięćdziesiąt subskrypcji, to rozpocznie się seria odcinkowa z gry y, The Division dwa. Niestety Fortnite zostaje przełożony albo na lipiec, na, przepraszam, albo na sierpień, albo dopiero na grudzień. Niestety, do tego czasu musicie wytrzymać. Ale The Division dwa to jest też prawdopodobnie podobna gra taktyczna, więc yy, no zrobię z niej serię powiedzmy tak piętnastu odcinków. Dzisiejsza jest część ósma, odbudujemy chatkę yy, osadników. Jak was nie było, to ja już kilka odbudowałem. Całkiem nieźle mi to wyszło, tylko muszę jeszcze szyby skonstruować. Miałem niecałe pięć staków desek, zostały mi niecałe cztery, trzy. Pająk, idź mi stąd. Ty! Uderzyć cię? Problem masz jakiś? Do mnie się sapiesz? Do mnie? Do mnie się sapiesz? Zacznij nauczyć szacunku, ty! Ty pomiocie ludzki, szatanie, ty! No właśnie. A to co? Heh, bieda, fu. Muszę jeść jeszcze gdzieś trochę tego torta. Ale mnie wpienił, ale mnie zdenerwował. Zaraz muszę na jakiegoś osadnika napaść. Dobra. A, tort jeszcze tu jest nieskończony, okej. Mam nadzieję, że nikomu nie powiedzieliście o tej skrytce, którą znalazłem tutaj w podziemiach. O. Tutaj. Bo pamiętacie, co tam było. Pamiętacie, że to był nasz sekret oczywiście, nie? Okej. Yy, gdzieś tu miałem baseball. Yy. O, jest, moja szabelka, no. To tu. I biorę sobie ciasteczka. Idziemy.
O, ale mnie zdenerwował, aż muszę zejść. Nom, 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 nom. Okej. Okej, teraz idziemy. Oczywiście, no teraz mi się noc robi. Zaraz przyjdziemy, dobra. No jak, at night, przecież jest noc, o. Noc. Ojej. Próbuję jeszcze raz. No trudno. Będę pracował całą noc. Ale odbuduję te chatki. Okej. Widzicie, tą chatkę odbudowałem, tą chatkę odbudowałem. I w sumie to było na tyle. To już zacząłem. A nie skończyłem. Okej. Okej, podłoga. Ściany najważniejsze. A tak, skończy mi się kolejny stack. I lecimy z kolejnym stackiem. Możliwe, że nam się nie uda wszystkie odbudować. Ale nie mówię, że odbudujemy wszystkie. Powiedziałem, że spróbujemy je odbudować wszystkie. Ale nie obiecałem, że wszystkie uda mi się odbudować. Teraz tu miały być drzwi. Okej. Dobra, tu nie potrzeba oczywiście. A dobra, już zabudujemy. A drzwi później się jeszcze tu wstawi. O, tu są jeszcze trzy chatki, Jezu! Ile to musiało być kliperów? Żeby to wszystko zniszczyć. Okej, bierzemy to. O.
Okej, nie potrzebujemy kaktusów. Ach. Jest super i kolejny stack mi się skończył. Nie wiem, czy wszystkie uda się odbudować. Ale mam nadzieję. Dobra, te mniejszymi takimi nie ma się co martwić. Takie są ważniejsze. O! Bo tamte to akurat były najdalej od wioski, więc one są najmniej ważne. To jest najważniejsze. O. Możecie w tym samym czasie, jak ja odbudowuję, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Wtedy będzie mi bardzo miło. Piszcie w komentarzu hashtag Dead Division dwa, a przypnę wam serduszko. Takie fajne, czerwone, jak te moje z Minecrafta. Serduszko. Kurczę, szkoda, że siekierki nie wziąłem. Dobra, odbudowane. No i trudno, nie odbudujemy reszty, ale tyle już powinno wystarczyć, żeby osadnicy się tutaj pomieścili. O, tutaj dodam ostatnie cztery deski. I na dzisiaj fajrant. Zjem sobie ciasteczko. No cóż. Zjem ciasteczko za was, moi drodzy widzowie. Że, ponieważ wy jesteście oczywiście najlepsi. Smacznego. Okej. Okay. Idziemy. Co to było? A, kaktus. Do naszej chatki. A jutro zajmiemy się drzwiami i oknami.
Dobranoc. O, jest nowy dzień, jak mówiłem, idziemy dzisiaj sobie po... No wiecie po co. Po piasek, jeszcze musimy iść po drewno, ponieważ musimy zrobić okna i drzwi. Wziąłem sobie drewnianą łopatę i złotą siekierkę i lecimy do lasu łoić drewno. Ale przed tym... Ło ty, ty mnie chcesz rzucać? Patrzcie, zapadło się. Okej, tyle powinno wystarczyć. To już polecę, że się przetapiało. Wstawię do piecyka. Pewnie się zastanawiacie, czemu ja zna, zna, znaleźliwszy takie bogactwo, chodzę ubrany jak, no no, biedak w skórzanych ubraniach. Otóż to dlatego, że w tej wiosce wszyscy osadnicy są chciwi i bardzo nieprzyjacielscy, więc nie wiem czemu chciałem być taki miły i odbudowuję im te chatki. Powinienem im je jeszcze bardziej wyniszczyć, żeby moja chatka była jedyna w ogóle w, na tej wiosce. Ale trudno, no. Jestem miły z charakteru, więc im pomogę. A nie ubieram się jak bogacz, ponieważ mogli wiedzieć, że jestem przy, przy kasie i mogliby mnie okraść, a tego bym nie chciał. Stracić taki majątek, który znalazłem. Kurczę. Żeby na takie coś zarobić, trzeba długo pracować. U jakiegoś ministra, czy u kogo, nie wiem tam. To nie moja sprawa, nie mam do tego głowy. A ty co, gdzie jesteś, świnia? Jedz jajko. No, wąt mi stąd. To moje pole. Jeszcze tam do dwudziestu bloków drewna.
A, i piszcie w komentarzach hashtag mam im jeszcze odbudować te chatki, czy hashtag mam im wszystkie chatki zniszczyć. Wybierajcie w komentarzach. Ja, ja, ja tam policzę głosy i oddam wyrok. Albo odbuduję te wszystkie chatki, albo zniszczę je wszystkie. Oczywiście bez kościoła, ponieważ jestem Polakiem, katolikiem i kościół szanuję. Do kościoła chodzę i w ogóle. No tak, zapomniałem. Muszę mięso stąd pobrać. Okej. Idziemy do craftingu. Z dwudziestu bloków mamy nie, mamy dwa staki trochę. Więc teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na razie tyle zrobimy. Okej, idziemy sobie. Kurczę, drzwi nie zamknąłem. A, tu są drzwi, dobrze. Okej, tu jedne. Ale się głodny robię. Tu drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. Okej. Jeszcze zrobię tam jedne. I będzie to tyle. Kiedy was nie będzie, odbuduję resztę chatek, a w następnej dziewiątej już części oddamy wyrok na tych niemiłych, złodziejskich osadników. Gra mi się coś zbagowała. Bo się trochę przemuniła, okej. O, jesteśmy przed kościołem. Wejdźmy do niego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Okej, pomodliłem się, możemy wyjść.
Jak mówiłem, do tych drzwi domku jeszcze dodamy drzwi. I to będzie chyba już koniec tego odcinka. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, czy mam, do, czy mam te chatki zostawić takie, jakie są, czy zabić. O! Ulepszę tą propozycję. Czy mam yy, zostawić wszystkich osadników i zostawić im chatki, żeby mieszkali, czy mam zniszczyć chatki i zabić wszystkich osadników z mojej wioski? Głosujcie w komentarzach, kliknijcie łapkę w górę i czerwony przycisk subskrybuj, a jak dobijemy pięćdziesiąt subskrypcji, to zaczynam ogrywać, nagrywać filmy z The Division dwa. Trzymajcie się, cześć!